Johnny zerknął na regały z książkami, które stały tam obok i powiedział: właśnie sobie przypomniałem, że przecież nie jesteś tylko olimpijczykiem, jesteś też pisarzem i mówcą. Byłem tak zaintrygowany tą twoją karierą olimpijską, że zupełnie zapomniałem. A jak to się stało, że zająłeś się przemawianiem? R G wziął łyk swojego espresso i od razu przystąpił do opowieści. Kiedyś sprzedawał kopiarki w centrum Houston. Na mniej więcej miesiąc przed olimpiadą w Salt Lake City wydarzyło się coś, co zmieniło jego życie. Dzieciak z piątej klasy z jego sąsiedztwa podszedł do niego i zapytał, czy po powrocie z olimpiady mógłby wziąć udział w projekcie, który miał przygotować do szkoły. Powiedziałem mu, jasne, to będzie dobra zabawa. Po olimpiadzie R G udał się do swojej dawnej szkoły, zakładając, że będzie prezentował swój sprzęt dwudziestu czy trzydziestu uczniom. Zamiast tego dyrektor wprowadził go do szkolnej sali gimnastycznej. Była wypełniona. Było w niej około dwustu dzieciaków. Zebrały się wszystkie klasy piąte. R G uniósł brwi z zaskoczeniem. Nagle krótka prezentacja dla jednej klasy w jakiś sposób zamieniła się w apel. Nigdy w życiu nie brałem udziału w zajęciach z przemawiania i oto miałem przemawiać do ponad dwustu jedenastolatków przez ponad czterdzieści pięć minut. O wiele dłużej niż zakładałem. Wtedy stało się coś niesamowitego. R G wypuścił powoli powietrze. Gdy opowiadałem dzieciom wszystkie moje olimpijskie historie, cała ta wiedza, którą zebrałem przez całe życie, pracując na moje sukcesy, zaczęła się sama ze mnie wylewać. Przez połowę czasu nie wiedziałem, co następnego chcę powiedzieć. Po prostu włączyłem autopilota i mówiłem prosto z serca. Dzieci wysłuchały czterdziestu pięciu minut inspirujących historii olimpijskich, ilustrujących zasady sukcesu, którymi będą musiały się kierować, by odnieść sukces w życiu, znaleźć właściwego lidera, podążać za nim i realizować swoje marzenia, gdy w końcu same staną się liderami. Po wszystkim, ciągnął dalej R G, dyrektor machnął pięścią w powietrzu i zaczął mówić podekscytowany: R G, masz dar, jesteś lepszy niż mówcy, którym płacimy, powinieneś to robić zawodowo. Myślałem o tym, R G przytaknął. Dzielenie się moimi historiami z tymi dzieciakami było świetną sprawą. Byłem po prostu sobą. Czułem, że to nie wymaga wielkiego wysiłku. A nauczyciele mówili, że moja historia bardzo pozytywnie wpływa na uczniów. R G odstawił filiżankę na stół i spojrzał na Johnny'ego nagle jakby poważniej. Johnny, każdy ma jakąś wyjątkową zdolność lub temat, na którym dobrze się zna.
Dar, talent, który jest tak silny, że sprawia, iż praca wydaje się banalnie łatwa. Ale często nie potrafimy rozpoznać własnych talentów i zdolności, ponieważ są one dla nas czymś naturalnym. Dlatego tak ważne jest, aby przywiązywać dużą wagę do komplementów, którymi inni się z nami dzielą, ponieważ oni zazwyczaj potrafią dostrzec nasze wyjątkowe talenty lepiej niż my sami. Jak to jest z tobą? Takie pytanie ode mnie na marginesie. Johnny spojrzał na swoją filiżankę i powoli skinął głową. R G kontynuował. Całkowicie przypadkowo zacząłem robić coś, co wykorzystywało mu naj-, mój największy talent, docieranie do serc innych ludzi, żeby inspirować i wyposażać ich w to, co najlepsze. Przez trzy dni myślał o tym, co powiedział mu dyrektor. Powiedział, że R G ma dar. A potem tak po prostu rzuciłem pracę, powiedział R G do zszokowanego Johnny'ego. Kiedy rzuciłem pracę, straciliśmy nasze ubezpieczenie zdrowotne. To było oczywiście ogromnym ryzykiem, ale myślałem, że skoro potrafiłem sprzedać kopiarkę, to mógłbym sprzedać siebie jako profesjonalnego mówcę. R G zacisnął energicznie pięść. Wiedziałem, że to możliwe i że sobie poradzę. R G spalił mosty, a robiąc to został zmuszony do stuprocentowego zaangażowania się w rozkręcenie swojego nowego przedsięwzięcia. Spalenie mostów postawiło mnie w sytuacji zrób lub zgiń. Spalenie mostów natychmiast wywołało pilną potrzebę wykonania pracy, bo inaczej... Johnny słuchał z uwagą. Ponieważ pierwsze wystąpienie R G odbyło się w szkole, zaczął on dzwonić do innych szkół w Houston, do setek z nich, aby sprzedać swoje inspirujące przemówienie Bądź niepowstrzymany. Sekrety sukcesu olimpijczyków. Postawił sobie za punkt honoru, aby porozmawiać z dyrektorem, doradcą i prezesem P T A, organizacji wspierającej współpracę rodziców ze szkołą. Chciałem, żeby było o mnie głośno, powiedział Johnny'emu. Dzwoniłem do szkół osiem godzin dziennie, a wieczorami wysyłałem faksy i e-maile. Byłem zdesperowany. W końcu musiałem przemawiać, żeby mieć za co żyć. Bóg wynagradza zaangażowanie, dodał R G. Po pewnym czasie szkoły zaczęły oddzwaniać. Podstawówki, gimnazja, szkoły średnie, uczelnie. Przemawianie do zgromadzeń liczących od pięciuset do tysiąca uczniów szkół średnich to podobno trudna fucha, uśmiechnął się R G. Będąc wielkim dzieckiem w sercu, poradziłem sobie. Moja teoria była taka, że tak długo jak ja będę się dobrze bawił i przelewał na nich swoje serce, tak długo i oni będą się dobrze bawić. Nauczyciele byli zdumieni, że potrafiłem utrzymać ich uwagę przez czterdzieści pięć minut, a nawet przez godzinę.
Biznes szedł świetnie. R G ciężko pracował, promował i ogłaszał się wszędzie, gdzie tylko się dało. I był całkowicie skoncentrowany. Może trochę za bardzo. Takie skupienie na dzwonieniu do szkół spowodowało, że całkowicie zapomniałem o zbliżających się trzech miesiącach wakacji, które będą całkowicie martwym sezonem. Byłem tak skupiony na szkołach, że myśl o dzwonieniu do korporacji nawet nie przeszła mi przez głowę. Rzeczywiście trzy letnie miesiące dwa tysiące drugiego roku były straszne. Żadnych wystąpień, żadnych. Musieli naprawdę zacisnąć pasa. To był czas makaronu i sera. Makaron, ramen na kolację. R G wpatrywał się w przestrzeń. Sprawy przybrały tak zły obrót, że zalegaliśmy trzy miesiące z hipoteką. Prawie straciliśmy dom. I tak było już za późno na płacz. Uznałem, że jeśli uda nam się przetrwać lato, to jesienią zlecenia ze szkół wrócą. Tymczasem zajmę się wejściem do korporacji i innych organizacji typu stowarzyszenia. Ramiona R G opadły. Spojrzał przed siebie. W sierpniu stanąłem w kolejce przed lokalnym biurem opieki społecznej, żeby zapisać nas na bony żywnościowe. Johnny spojrzał na niego ze współczuciem. No, to musiało być straszne. Czułem się mniej więcej tak wysoki jak mrówka. Zaledwie kilka miesięcy wcześniej byłem na szczycie świata, startowałem na olimpiadzie w Salt Lake City, a teraz walczyłem, upokorzony przez moje okoliczności. Gdy stał przed biurem opieki społecznej, czekając na otwarcie, usłyszał charakterystyczny dźwięk małego samolotu przelatującego nad jego głową. Uwielbiam latać samolotami, twarz R G rozjaśniła się. Jestem przecież prywatnym pilotem. Wiele lat temu tymczasowo zrezygnowałem z latania, żeby realizować moje olimpijskie marzenie. Widok tej Cessny lecącej nad głową zainspirował mnie. Następnym razem, gdy będziesz miał doła, pamiętaj, jeśli możesz spojrzeć w górę, dasz radę się podnieść. R G wierzył, że Bóg przysłał mu ten samolot nie bez powodu. Chciał mu przypomnieć, że jest na dnie, ale że to jeszcze nie koniec. Ten samolot uświadomił mu, że będzie skazany na sukces, jeśli tylko nie podda się w walce. Zrozumiał, że jest większy niż jego okoliczności i że musi po prostu walczyć. Nie wiem, może ty też jesteś w tej chwili w trudnym momencie. Idziesz do czegoś, coś sobie wymyśliłaś, wymyśliłeś, ale efektów jeszcze nie ma, prawda? Wiem, jak się czujesz i czytam ten fragment dla nas, dla ciebie i dla mnie. Posłuchaj dalej. R G wskazał na jeden z regałów z książkami. Zupełnie jak ludzie z tych wszystkich biografii, o których czytałem. Marzenie, walka, zwycięstwo. To jedyna droga.
R G podniósł swoją filiżankę z kawą, trzymał ją przez chwilę, po czym odstawił z powrotem, zdając sobie sprawę z tego, że jest praktycznie pusta. Ciężko nam było tamtego lata, ale pod-, pokładaliśmy nadzieję w przyszłości i byliśmy gotowi zrobić wszystko, co trzeba, aby ją zmienić. Kiedy jest nadzieja w przyszłości, jest siła w teraźniejszości. Modliliśmy się, jakby to zależało od Boga i pracowaliśmy, jakby to zależało od nas. I wiesz, nie modliliśmy się o to, żeby Bóg zebrał te, zabrał te przeciwności. To byłaby niewłaściwa modlitwa, bo one były wtedy po to, aby nas wzmocnić. Po prostu modliliśmy się o siłę i mądrość. Prędzej czy później R G poradził Johnny'emu, musisz dorosnąć. Prędzej czy później musisz przestać mówić Bogu, jak wielkie są twoje wyzwania i zacząć mówić swoim wyzwaniom, jak wielki jest Bóg. Modliliśmy się i pracowaliśmy, ponieważ to, co robisz, pokazuje, w co wierzysz. Wiedząc, że nie da rady tego zrobić sam, R G otoczył się zwycięzcami i polegał na ich wierze w niego, tak jak to zrobił na drodze na Igrzyska Olimpijskie. Zacząłem poznawać niektórych z najbardziej znanych mówców w Houston. Jeden z nich zgodził się być moim mentorem, a ja zacząłem uczyć się z nim tego biznesu. Znalazłem odpowiedniego lidera i podążyłem za nim. Johnny słuchał uważnie, nie robiąc już notatek, nie wsłuch- ale wsłuchiwał się z zapałem w niesamowitą historię R G. Jedną rzecz mój mentor zawsze mi powtarzał. R G, zrobione jest lepsze od doskonałego. Perfekcjoniści rzadko odnoszą sukces, ponieważ za dużo myślą i za mało działają. Idź i popracuj nad tym, co konieczne, a zawsze możesz później posprzątać bałagan. R G zastosował się do rad swojego mentora. Dzwonił do korporacji i stowarzyszeń całymi dniami, dzień w dzień. Tymczasem przemawiałem w prawie każdym klubie rotariańskim i na każdym spotkaniu networkingowym w Houston, powiedział. Plan był taki, aby jak najwięcej osób w Houston usłyszało moje przemówienie, aby zrobić szum i trochę rozkręcić się na moim rodzinnym rynku. Stopniowo zaczął dostawać coraz więcej zleceń od różnych firm. Mój biznes stale się rozwijał, a potem mniej więcej rok po tym okropnym lesie ruszyła lawina. Odetchnął. Nagle zacząłem dostawać telefony od firm z całych Stanów Zjednoczonych z prośbami, abym dla nich przemawiał. Firmy z listy Fortune pięćset zaczęły prosić mnie o otwieranie i zamykanie ich imprez albo o wygłoszenie płomiennej mowy motywacyjnej do zespołu sprzedażowego. Każde wystąpienie prowadziło do kolejnych. Wydawało się, że zawsze na widowni znajdzie się ktoś, kto chciałby, aby R G przemówił dla jego grupy.
R G zatrzymał się na chwilę, wspominając ten czas. Miał okazję przemawiać w czterdziestu siedmiu stanach i trzynastu krajach. Od Wietnamu, przez Singapur, R P A, Szwajcarię, po Kolumbię, Japonię i Polskę, dodajmy. Pewnie mi nie uwierzysz, odezwał się w końcu. Zaledwie dwa lata po tym, jak wystąpiłem w tamtej szkole, od której wszystko się zaczęło, przemawiałem na ogromnych scenach w, w całym kraju razem z Zigiem Ziglarem. To nie była moja zasługa. To zasługa Boga, uśmiechnął się. Bóg nagradza zaangażowanie. Cuda mogą się wydarzyć, jeśli wierzysz i jeśli jesteś gotów podjąć intensywne działania. Ale musisz być gotów stoczyć walkę, jeśli chcesz poczuć słodki smak zwycięstwa. Johnny pochylił się znowu do przodu, pochłonięty opowieścią R G. Wszędzie widzę ludzi dążących do prowadzenia zrównoważonego życia. To, z czego nie zdają sobie sprawy, to fakt, że jedynym sposobem na przejście na inny poziom, jedynym sposobem na osiągnięcie swoich marzeń jest chwilowe zachwianie równowagi. Musisz tymczasowo zrezygnować z pewnych rzeczy, aby wejść na kolejny poziom. Im szybciej chcesz się rozwijać, tym bardziej musisz się rozchwiać. Ja chciałem to zrobić szybko i byłem gotów do niezbędnych poświęceń. Jesteś godny swoich marzeń. Zostałeś stworzony, aby je zrealizować. To jest twój cel w życiu. Odważ się na to. R G wskazał palcem na Johnny'ego. A ty, Johnny? Grasz zachowawczo? Wstrzymujesz się? A może idziesz na całość? Jeśli nie jesteś gotów iść na całość, gwarantuję ci, że nigdy nie odniesiesz wielkiego sukcesu. Musisz być skłonny do wielkich porażek, aby odnieść wielkie zwycięstwo. Johnny był zbyt zahipnotyzowany swoimi myślami, by odpowiedzieć. Podejmuj ryzyko, Johnny. Wykorzystuj szansę. Jeśli nie podejmujesz ryzyka, nie możesz się rozwijać. A jeśli nie rozwijasz się, nie możesz osiągnąć następnego poziomu. Ja jestem zwykłym chłopakiem, po prostu zastosowałem się do kilku zasad sukcesu. Jeśli ja dałem radę to zrobić, to ty też możesz. Jesteś godny swojego marzenia, zostałeś stworzony, aby je zrealizować. To jest twój cel w życiu. Odważ się na to. Jeśli nie poświęcisz swojego życia na dążenie do realizacji swojego marzenia, oszukasz siebie i świat. Johnny spojrzał w dół i z powrotem na R G, po czym powoli skinął głową. Jest pewna godność, kiedy człowiek jest gotów do walki, radził R G. Godność w tym, że człowiek jest gotów do podjęcia podróży. Polub się z walką. Naucz się kochać walkę, ponieważ walka uczyni cię wielkim i przybliży cię do chwały.
R G pochylił się do przodu i chwycił Johnny'ego za ramiona. Johnny, wierzę, że masz to, czego potrzeba. Wierzę, że tak jest. Idź naprzód, spal te mosty, sięgnij po złoto. Spraw, by twoje życie było przygodą. To jedyna droga. Głos Johnny'ego załamał się ze wzruszenia. Dzięki, że podzieliłeś się ze mną swoją mądrością, R G. Dałeś mi wiele do myślenia. I to tylko jeden z rozdziałów, jeden z fragmentów historii rozmów, spotkań Johnny'ego Valentine'a z R G i różnymi innymi gośćmi. Do tej amerykańskiej wersji Ruben dołączył taki liścik, w którym pisze: nie czytaj tej książki tylko dla historii. Czytaj ją myśląc o tym, jaką osobą musisz się stać, aby osiągnąć swoje cele, marzenia i stworzyć sobie swoje wymarzone, idealne życie. Jakim studentem muszę być, jakim sportowcem, jakim trenerem, jakim liderem jestem, a jakim będę musiał być. I takie pytanie jeszcze, czy stwierdzenie, najpierw trzeba być, żeby potem móc coś robić i trzeba coś zrobić, żeby wreszcie mieć. W tej kolejności.